Z jednej strony trzeba powiedzieć otwarcie, że ten film jest niesamowicie przewidywalny. Z drugiej jednak strony to wszystko schodzi na dalsze plany, gdy atmosfera staje się gęsta, coraz bardziej gęsta. Można ją właściwie kroić nożem. Inne rzeczy są tutaj krojone, ale zmierzam do tego, że to wszystko, że to jest przewidywalne, schodzi na dalsze plany. Właśnie przez to, że Kowalski bawi się formą, bawi się starymi horrorami i no właśnie, co też strasznego z tego wychodzi. Ot tak niepozornie, prawie bezszelestnie wkradł się ten film na platformę streamingową Netflix i w sumie współgra to z tym wykreowanym światem, do którego zło również wkrada się praktycznie bezszelestnie, niepostrzeżenie, ale to też szkoda, bo ten film zdecydowanie zasługuje na więcej uwagi. Ja mam na imię Ola i dzisiaj porozmawiamy sobie o produkcji pod tytułem Ostatnia Wieczerza, o polskim horrorze satanistycznym w reżyserii Kowalskiego od Placu Zabaw czy W lesie dziś nie zaśnie nikt 1 i 2, ale to produkcja zupełnie inna od tamtych. Produkcja, która garściami i wizualnie, i fabularnie czerpie ze starych horrorów i muszę przyznać, że robi to naprawdę dobrze. Miałam ogromną frajdę oglądając ten film, mimo tego właśnie, że jest przewidywalny, że fabuła jest bardzo prosta, a jednak jest w nim coś takiego, co sprawia, że chce się zostać do końca i zdecydowanie warto. Nawet jeżeli te przewidywalne elementy fabularne nie będą Wam leżeć, to wydaje mi się, że zakończenie rekompensuje wiele rzeczy, które wcześniej mogą Wam zazgrzytać. Nie twierdzę, że jest to film idealny, bo pod wieloma względami nie jest, ale jest to bardzo udany eksperyment i chciałabym właśnie trochę więcej na ten temat porozmawiać. Będą tutaj spoilery, ale będą w wydzielonej sekcji zaraz po opinii. Ja też w opisie zaznaczę, gdzie te sekcje się zaczynają i kończą, jak to standardowo mam w zwyczaju robić. Tym razem Kowalski bierze na warsztat mroczne, ciemne, klasztorne mury i tak ten film jest bardzo ciemny. Światła naturalnego jest tutaj jak na lekarstwo i wszystkie te mury, te pomieszczenia, te okropieństwa są oświetlane zaledwie światłem, mizernym światłem padającym od świec. I znajdujemy się w sytuacji bardzo mrocznej od samego początku, mrożącej krew w żyłach, bo oto na ołtarzu leży dziecko, niemowlę i od razu nasz wzrok wędruje ku klatce piersiowej tego niemowlęcia, bowiem na klatce piersiowej jest tajemnicze znamię, szatańskie znamię i już ksiądz zamierza się do tego, żeby zasztyletować to dziecko, gdy do klasztoru wparowuje policja i przerywa tę akcję. Później szybciutko przenosimy się 30 lat do przodu i nadal atmosfera jest bardzo mroczna, szaro, buro, ponuro, typowa polska jesień, co sprzyja wczuciu się w ten nastrój. Unosi się lekka mgła ponad ziemią, jest ziarno na ekranie i w ogóle ma się wrażenie, jakby oglądało się film sprzed tych 20, nawet może 30 lat.
Film z lat 90., film, który nie jest idealny technicznie, ale właśnie to buduje ten klimat. I tutaj Kowalski wykonuje kawał dobrej roboty właśnie w tym zakresie. No ale do brzegu. 30 lat później poznajemy Marka, który ma dołączyć do zakonu w roli egzorcysty i wszystko się zmieni w momencie, gdy tylko przekroczy ten próg zakonu. I właściwie tyle Wam wystarczy, tyle z kwestii fabularnych, jeżeli nie chcecie sobie popsuć zabawy, bo naprawdę bardzo łatwo można sobie popsuć tutaj zabawę i najlepiej w ogóle byłoby podchodzić do tej produkcji z tak totalnie czystą kartą. W ogóle wydaje mi się, że ten pierwotny opis na Filmwebie, nie wiem jak jest teraz, zdradzał bardzo, bardzo dużo z przebiegu fabularnego i to szkoda. Okej, wielu rzeczy można się tu domyślić praktycznie od samego początku, ale jednak takie podejście z czystą kartą wydaje mi się, że sprawia, że ten film jest lepszy, że nawet mogą być jakieś zaskoczenia. Dla mnie jedynym zaskoczeniem jest zakończenie, ale tak jak wcześniej wspominałam, nie za bardzo mi to przeszkadzało, że wszystko było takie w miarę przewidywalne. Muszę też podkreślić, że Ostatnia Wieczerza to w dużej mierze zabawa gatunkiem, zabawa horrorem, zabawa różnymi konwencjami. To film eksperyment i wydaje mi się, że przez to może wielu osobom nie przypaść do gustu i dlatego wspominałam, że warto doczekać do zakończenia, nawet jak Wam coś tam nie pasuje, bo co zakończenie rekompensuje, jeżeli chodzi o kwestie moralne, jeżeli chodzi o kwestie dobra i zła. Jest tam poruszony ciekawy temat, który szerzej omówię w sekcji spoilerowej. Ale teraz chciałabym się skoncentrować na kwestiach stricte wizualnych. Właśnie na tym, jak ten klimat jest tutaj budowany, bo to film bardzo ciemny, tak jak wcześniej wspominałam. Mamy mizerne światło i to światło, jeżeli już wpada z zewnątrz, jest to światło naturalne, to światło niebieskie, takie jesienne, takie blisko zmroku, bardzo, bardzo zimne i ono nie ociepla sylwetek, nie ociepla twarzy postaci, jeżeli w ogóle widzimy twarze postaci, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Jesteśmy w zakonie, cały czas wszyscy mnisi chodzą zakapturzeni, skrywają swoje twarze, skrywają tajemnice i to też wpływa na to, że gdy Marek tak przemieszcza się po tych korytarzach, chce zajrzeć do jednego pomieszczenia, do drugiego, nagle zza jego pleców wyrasta mnich, którego teoretycznie powinno tam być, ale oni tak wtapiają się w to tło, właśnie przez to, że tam jest ciemno i nie widzimy ich twarzy. Poza twarzą właśnie Marka, w którego rolę wciela się Żurawski, a także twarzami Stankiewicza i Lubaszenko. I właściwie to tyle. Reszta jest właśnie skryta za jakimś cieniem. I wizualnie robi to ogromną robotę, bo mamy takie wąskie strugi światła, które wdzierają się do tego klasztoru, jak gdyby te strugi światła chciały odsłonić tę tajemnicę, ten mrok, który tam się czai, ale tego światła, tego dobra, bo przecież dobro utożsamiane jest ze światłem, jest tutaj zdecydowanie za mało. Więc mamy już taki pierwszy element symboliczny, zakorzeniony, wbudowany w to, jak ten film jest w ogóle budowany. No ale gdy są jakieś makabryczne rzeczy na ekranie, no to nagle tego światła się robi trochę więcej. Nie mówię, że jakoś bardzo, no bo nie jest to taki przeskok bardzo duży, ale jednak gdy Marek wymiotuje breją po tym, jak zaserwowano mu w sumie breję i trudno powiedzieć, co to w ogóle jest na tym talerzu, ale może i dobrze, Może i lepiej nie wiedzieć, co się je, jak już trzeba zjeść i nie wygląda to zbyt apetycznie i na pewno nie smakuje, biorąc pod uwagę to, jak krzywi się Marek. W każdym razie zmierzam do tego, że tego światła jest tam troszeczkę więcej, więc możemy trochę rozróżnić, co to jest. Tak samo zresztą, gdy odkrywa za szafą pewną dziurę w ścianie i ta dziura wygląda, jakby była porośnięta pleśnią, ale zdaje się, że jest to coś znacznie gorszego i oczywiście Marek pakuje tam rękę do środka i wyciąga jakiś dziwny wichajster z okiem, prawdziwym okiem, które na niego spoziera. I mamy tutaj bardzo dużo takich makabrycznych rzeczy. Kowalski dobrze gra gore i to gore wpisuje się w ten klimat, w ten nastrój, który od samego początku wskazuje nam na to, że coś dzieje się tutaj niedobrego. I właśnie uważam, że to, w jaki sposób ten film jest zbudowany, jak on wygląda, sprzyja temu, że możecie machnąć ręką, puścić mimo uszu to, że jest trochę przewidywalny. No i przez to ziarno, przez to mizerne oświetlenie można się poczuć jak w filmach sprzed 20-30 lat, co też jest takim hołdem właśnie dla tych produkcji, bo Kowalski garściami czerpie z klasycznych horrorów i bardzo różnych konwencji. Tylko że nie miałam tutaj poczucia, że ten film jest poszatkowany, że o teraz będzie ta konwencja, potem kolejna. One są totalnie różne, ale jednak to tworzy jedną zgrabną, prawie składną całość. I być może właśnie dlatego, że on jest przewidywalny, że gdyby Kowalski trochę tu przekombinował, chciał wprawić widza w większe zaskoczenie, no to to mogłoby zazgrzytać. A tak, coś za coś, kompromisy. Jest przewidywalny, ale świetnie łączy gatunki. Gatunki skrajnie różne. Przede wszystkim mamy tutaj footage horror, który pojawia się na kilkanaście sekund w związku z egzorcyzmami, gdy jeden z bohaterów nagrywa te egzorcyzmy i nagle mamy rzut z kamery bezpośrednio, ale pojawia się. Mamy tutaj elementy komediowe, które są mocno skrajne, gdy jeden z bohaterów upija się na umór i zaczyna śpiewać i ogólnie nie zachowuje się jak na przykładnego zakonnika przystało, ale hej, czy tutaj ktokolwiek zachowuje się jak na przykładnego zakonnika przystało? Śmiem wątpić. Więc komediowe elementy tu się tutaj jak najbardziej pojawiają, ale właśnie one nie są odklejone od tej historii. One bardzo dobrze pasują do tego, że cały czas jest gęsta atmosfera. Tak gęsta, że aż czujemy się niekomfortowo w trakcie seansu, więc gdy pojawia się ten element komediowy raz, drugi, bodajże trzeci, bo nie ma ich aż tak dużo, no to jest takie odprężenie, rozprężenie i potem znowu jest mrok i to do siebie pasuje. Wreszcie pojawia się tutaj nawet monster movie i to całkiem udany, jeżeli chodzi o model tej postaci. Dodatkowo całość kręci się wokół horroru na motywach opartego na symbolach chrześcijańskich, które są tutaj przewrotnie wykorzystywane. Mamy odwracające się krzyże, mamy robaki wychodzące z oczu figur Chrystusa, czy ogólnie bardzo dużo robaków i makabrycznych rzeczy, więc dla niektórych ten film może być bulwersujący, może być obrazoburczy, ale niesie ze sobą całkiem ciekawe kwestie moralne. Albo nawet nie tyle co moralne, a co do natury dobra i zła i tego podziału, który wcale nie jest aż taki czarno-biały, zresztą to oczywiste. I też w pewnym momencie zaczynamy się zastanawiać, czy Marek nie jest na granicy obłędu, czy te wszystkie rzeczy, które się tam dzieją, czy one faktycznie się dzieją, czy to lustro pęka, czy to jest jego twarz, czy te krzyże się odwracają, czy to nie jakieś halucynacje, czy czegoś złego mu tam nie robią, bo jednak ta atmosfera jest bardzo, bardzo dziwna, mało klasztorna, ale w końcu odprawiane są tam egzorcyzmy, więc może jakiś zły demon tam jednak zamieszkał. Więc zaczynamy się zastanawiać, o co tutaj chodzi. No i właśnie to zakończenie jest do pewnego stopnia zaskoczeniem. Nie mówię, że jakimś wielkim, ale jednak jest ciekawie poprowadzone. I wierzcie mi, Ostatnia Wieczerza to bardzo dziwna produkcja. Produkcja, która wydaje mi się, że zostaje w głowie przez to, jak wygląda, przez to, jakie kwestie porusza i jak wykorzystuje symbole chrześcijańskie i w ogóle, że jest to taka hybryda gatunkowa, ale właśnie nieposzatkowana, która bazuje na kliszach, na rzeczach, które wykorzystują horrory od dawien dawno, są to powtarzalne tropy, a jednak to jest tutaj potrzebne, że jest ta powtarzalność, bo dzięki temu ten film właśnie nie jest poszatkowany i dla mnie Ostatnia Wieczerza to takie 6,5, nawet bym powiedziała, że 7 na 10, bo trochę zmieniłam zdanie. Oglądałam też wczoraj film Barbarzyńcy na Disney Plus i muszę przyznać, że do połowy było to dla mnie takie wielkie wow, że jest super, że to topka tego roku, a później skręcił w dziwną stronę. Natomiast Ostatnia Wieczerza jest spójna, ona nie skręca w dziwne strony, tylko te decyzje jakoś z siebie cały czas wynikają. Jest to całkiem logiczny horror, a to w sumie nie jest taka oczywista kwestia. No ale dobra, porozmawiajmy sobie o spoilerach, o tym, o co tutaj tak naprawdę chodzi, no bo chciałabym się odnieść typowo do zakończenia. Ale zanim to zakończenie, no to okazuje się, że breaking news, w ogóle wielka niespodzianka, to Marek jest tym niemowlęciem, które miało zginąć przed laty i teraz został wysłany z milicji do tego przybytku, żeby zająć się sprawą zaginięcia 7 kobiet, bo wszystkie tropy wskazują właśnie na to, że zdarzyło się to wokół tego klasztoru. Więc Marek niczym Henryk z Kingdom Come Deliverance, bardzo mi to przypominało pewne motywy z tej gry, między innymi właśnie infiltrację klasztoru, czy to, że musiał w pewnym momencie głosić jakieś kazanie, czy kwestie pokutne. Henryk też musiał to zrobić w Kingdom Come. Ale zmierzam do tego, że Marek szybko wpada na trop rzeczy makabrycznych. Okazuje się, że w tym klasztorze dzieje się coś bardzo złego, że ci mnisi nie są wyznawcami Boga, a wyznawcami szatana. I że Marek został tam ściągnięty przez przeora podstępem, że to właśnie On puszczał te tajemnicze, anonimowe donosy i on pociągnął za kilka sznurków, żeby Marek właśnie dostał tę sprawę, bo Marek jest wybrańcem, postacią, która przed laty pojawiała się w tajemniczych księgach, że to właśnie on, gdy pożre 7 ciał kobiet reprezentujących 7 grzechów głównych, zamieni się w demona, a jeszcze musi wypić krew niewinnej dziewicy. No oczywiście dziewica musi się w takich horrorach pojawiać. Zmierzam jednak do tego, że to wszystko do tego momentu jest dość przewidywalne, że wszyscy tutaj zagrali tak, żeby Marek skończył w lochach. No ale mnisi jak to mnisi potraktowali sobie tę przepowiednię troszeczkę inaczej. Stwierdzili, że no przecież nie musi zjeść całych 7 kobiet, że to kwestia mocno symboliczna, więc serwowali mu fragmenty tych 7 kobiet, żeby w ogóle tę przepowiednię trochę popchnąć do przodu. Dodatkowo okazuje się, że ten rytuał nie działa. No i co teraz? Przecież mieli być apostołami szatana i teraz tyle z tego wyszło, nie będę się brzydko wyrażać, tak jak bohaterowie tej historii. I okazuje się, że jednak wyszło, ale po czasie, gdy Marek został wrzucony do piekielnej studni i właśnie wtedy demon wszedł w jego ciało i stał się taką humanoidalną istotą z kopytami, trochę przypominającą tę postać z Labiryntu Fauna, ale ogólnie sam model jest bardzo ciekawy i podobało mi się to nagłe wejście w Monster Movie. No i w związku z tym, gdy ten demon pojawia się na ziemi, pojawiają się ciekawe kwestie dotyczące natury dobra i zła. W pewnym momencie jeden z bohaterów mówi, że Bóg i szatan na jednej gałęzi siedzą. I wówczas, gdy ten demon zstępuje na ziemię, mamy taki kadr pokazujący i tego demona, i Chrystusa ukrzyżowanego, który spogląda na tego demona. I co nie jest taka oczywista kwestia, czy ten demon przejmuje kontrolę nad ziemią, nad światem, że wprowadza ten nowy porządek i wcale nie chce mieć swoich apostołów, tylko wszystkich morduje na miejscu, czy po prostu ta władza jest wymieniona, skoro siedzą na jednej gałęzi. Tutaj Kowalski daje wolne pole do interpretacji. Trochę odebrałam to tak, że Chrystus spogląda na szatana i mówi mu: okej, ja się już pobawiłem, teraz twoja kolej. I wymieniają się tymi światami, dlatego mamy to odwrócenie, dlatego piekło wkracza na miejsce nieba, a niebo wkracza na miejsce piekła. Dodatkowo można to jeszcze potraktować jako grę pozorów, że to nie jest tak, że piekło jest całkowicie złe, a niebo jest całkowicie dobre, że nie ma takiego absolutnego dobra i nie ma takiego absolutnego zła. To też tutaj jest bardzo zgrabnie przemycone. Bo widzicie, te symbole się tutaj odwracają, nie tylko krzyże się odwracają, ale grób przeora, który był bądź co bądź złym człowiekiem, zaczynają porastać lilie. Lilie są symbolem niewinności, a jednak porastają grób złego człowieka, więc te role, te symbole się tutaj też na tym poziomie odwracają. I gdy tak wszystko się już odwraca i z ziemi zaczynają się wynurzać dziwne struktury, film się kończy, napisy lecą w innym kierunku niż powinny. W ogóle to jest bardzo ciekawy element. Bardzo mi się podobało, że ten film tak od A do Z jest dopracowany łącznie z napisami, że lecą w przeciwnym kierunku.
no to właśnie kończy się, nic już nie ma i aż chciałoby się, żeby potrwał trochę dłużej, żeby coś jeszcze było, ale z drugiej strony to irracjonalne, no bo co ma się tutaj jeszcze zadziać? Przecież jest nowy porządek, przecież nie będziemy mieli teraz zaprezentowanej jakiejś walki aniołów z tym demonem. Nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to przesłanie metaforyczne, o odwrócenie symboli i o to, że zło może zalęgnąć się tak naprawdę wszędzie. Mogło zalęgnąć się w Marku, który był naznaczony i gdy zaczął pożerać te kobiety, które reprezentują 7 grzechów głównych, to zło zaczęło się w nim lęgnąć i stąd właśnie te muchy wylatujące mu z zębów, czy te wymiociny, które wyglądają jak jakaś przedziwna, nadnaturalna breja. Więc tak, to zło zalęgło się też w kościele, który powinien głosić dobro, ale tutaj tego nie robi. Kurczę, moim zdaniem Ostatnia Wieczerza to naprawdę kawał dobrej produkcji i podkreślam to jeszcze raz, podkreśliłam to wcześniej i podkreślam to ponownie, bo zostały mi w głowie te obrazy i nie spodziewałam się, że to będzie aż taka dobra produkcja. Myślałam, że szybko się znudzę, że ot taki filmik jeszcze Lubaszenko, za którym nie to, że nie przepadam, ale nie spodziewałam się, że zagra tutaj dobrze, a jednak wypada dobrze i w scenach horrorowych, i w scenach komediowych, które, tak jak wcześniej wspominałam, są potrzebne. Także ja zachęcam do obejrzenia polskiego horroru satanistycznego Ostatnia Wieczerza, horroru, który niektórzy mogą odebrać jako obrazoburczy. Jest to jak najbardziej oczywiste i naturalne, no bo te symbole chrześcijańskie są tutaj wykorzystywane, ale jest to naprawdę kawał ciekawej produkcji, eksperymentu, który być może spodoba się nie tylko osobom, które lubią takie mieszanki gatunkowe, także tym, którzy preferują bardziej standardowe, powiedzmy, horrory, bo ma w sobie coś takiego, co sprawia, że jest w miarę logiczne, a to nie taka oczywista kwestia. Z tą myślą Was zostawiam serdecznie, zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji, jeżeli już ją oglądaliście i jeżeli Was zachęciłam do obejrzenia, to też dajcie znać. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.